Zrealizowaliśmy blisko 150 szkoleń.
Dowiedziałem się tylu różnych fajnych rzeczy.
Spotkania z ciekawymi ludźmi, jakieś wycieczki.
Naszymi działaniami objęliśmy blisko 200 osób.
Okazuje się, że dużo nie wiemy. Jest to czynność tego, co jest na co dzień nam potrzebna.
Dowiadujemy się praktycznie to, co niejednokrotnie chcemy się dowiedzieć.
Trafiłam tutaj na grono przemiłych młodych ludzi, którzy nas starszych nie tylko otoczyli ogromnym szacunkiem, ale również bardzo szybko nas wzięli w obroty.
Wszystko jest tak proste, jakby się wydawało. Dopiero jak się z tym zderzymy, to wiadomo, jakie są schody. I tu mamy pewne wyjaśnienie, pewne wyprostowania.
Jest po prostu świetnie, nie wyobrażam sobie, żebym mogła tu nie przychodzić.
Znacznie więcej dowiedziałem się tutaj.
Jest na tyle dobra, że ciężko się z tego wypisać.
I zostałem do dziś.
W fundacji czuję się jak w domu. Przychodzę tutaj z wielką przyjemnością i bez tremy.
Pragnę zaznaczyć, że to dopiero początek działalności Fundacji Wolności i Rozwoju Społecznego. Wierzymy, że jeszcze wiele dobrego zrobimy dla społeczności lokalnej.